No i chusteczka z tego. Siedzę na maksa. Próbujemy, czy dzikiem wjedziemy w tą góreczkę. Nigdy nie byłem w terenie. Ej, dał radę. Ups. Radzi sobie, kurde. Ja tylko muszę z takiej wielkiej góry zjechać. <laughs> Daję radę. Ciekawe, czy dałby radę tutaj, w drugą stronę. Zaraz zobaczymy. I ogień.
Nie da rady, niestety. Za stromo i za wolno. Dobra, zjeżdżamy sobie. Niestety. Za stroma jest górka. Znaczy ja też mam 2,5 bara, także no. Ale w 3/4 górki wjechał. Spróbujemy z lepszego rozpędu. Czy da radę? Nie, niestety. Dobrze, nie będziemy ciorać go. Opa! Wow! Wow! Ale dziurka! Ups. Ups, ups, ups. Ups. No i jest problem. Bo nie zauważyłem tej dziółki. No i tutaj siedzę tak. Tu już doszło na maksa. Z przodu ten wykrzyż jest troszeczkę słaby. No i tu już kółeczko niestety nie sięga. Oho, i chyba będzie łopata. Chyba łopata pójdzie w ruch. Jeszcze spróbuję do przodu się stąd wyrwać. No jak nie pójdę, no to będzie problem mały. Bo nie mam wyciągarki. I jestem tutaj dosłownie w środku lasu sam. Za gówniarza jeździło się tu klusami. Ale i tak. Tutaj wjechałem, a tutaj 3/4 górki. Jest głębszy piach, zresztą 2,5 bara, także dlatego się grzebie. Dobra, próbujemy wyjechać. No i chusteczka z tego. Siedzę na maksa. I tak teraz troszeczkę nie wiem, co zrobić. No dobrze, że nie jeździ się bez łopaty, także bierimy. Bierimy, kopiemy. Nic się na to nie poradzi. <laughs> Dobra. Nic będę stał, to nic nie zadziała.
Odkopane. Spod mostu wybrałem, bo zawisł na moście na przodzie. Ale gorąco. O, ale mi się off-roadu zachciało. <laughs> Ale zobaczymy, czy praktyka z terenu, z samochodów ciężarowych, gdzie wiele razy się musiałem wykopać, czy coś mi pomoże. Czy uda mi się wyjechać? Czy mi się nie uda? Czy ja złapę trakcję? Czy nie złapę? No niestety nie mam trapu, bo podejrzewam, że już by było po zabiegu. Ale coś wymyślę. Muszę wybrać spod tego koła, żeby ono sobie siadło. Jakiś efekt to daje jednak. Cholera jasna. Przez to muszę wybrać jeszcze z przodu i z tyłu spod koła, żeby złapać więcej tej trakcji. A tam już łopata przechodzi. To już jest dobrze. Jak warto przy sobie wozić łopatę. Dobra, wybieramy spod koła. Już troszeczkę zostawimy. Dobra. Tył już sobie usiadł. Jeszcze trochę. Tutaj spod przodu. Lepiej za jednym razem sobie obkopać. Jeszcze. Wybiorę ile mogę tego piachu. Około już usiadło. Chociaż jeszcze nie siedzi za dobrze.
Zobacz. Teraz mi się drzwi zamkną, czyli a wcześniej nie mogły, czyli się koło troszeczkę podniosło. Więc wybiorę sobie jeszcze ten grzybek tutaj. Trochę z przodu. I próbujemy. No i co by teraz zrobił człowiek nie mający łopaty i pomocy? To są jeszcze te aplikacje wklejka i tak dalej. Nigdy tego nie testowałem. Ale o ile będę mógł sobie sam poradzić, to spróbuję. Dobra, biorę się do roboty. Obkopię sobie to jeszcze i działamy. Dobra. Próba. Ja raczej do przodu próbował nie będę, bo jest za duży dół. Tył udało mi się podkopać z tej strony. Jest no niby lepiej niż ostatnio, ale zastosuję jeszcze jeden patent. Podłożymy wycieraczki gumowe. Powinno to coś pomóc. Powinno przynajmniej zwiększyć trakcję. Na pewno próbuję do tyłu. Może się wypchnę. O, przy okazji piach wytrzepa. No tak. Dajemy tutaj. A się skrze. Dobra. Jak na złość nie ma co podłożyć.
Musiałem wyjechać. Miałem próbę robić jeszcze jedną, ale odpuszczam sobie, jest już prawie 15. No i żonka się pyta, gdzie ja jestem. A żeby nie wkleić jeszcze bardziej, to sobie odpuszczam. Tak czy inaczej, wjechałem tam, zjechałem tędy. Rada dla wszystkich, którzy chcą się tak pobawić. Nie jestem ekspertem, ale <laughs> najważniejsza jest łopata. Bez łopaty mógłbym zapomnieć, żeby cokolwiek zrobić. Żeby cokolwiek móc tutaj zrobić. Ale dało radę. Wyjeżdżamy z tego lasu. Do później. Co? O! Ci depłem na łapkę. Wiaterek się zerwał. I będziemy musieli go troszeczkę opłukać z tego piasku. Zobacz, jak się obkleiło. <laughs> Dobra. Zamykamy maszynerię. Wystudziła się. Cofamy do tyłu, rozkładamy karchera. I trzeba to opłukać. Dobra. Bierzemy się za mycie tych pozostałości offroadu. No chyba prądu nie ma. A, nie ma prądu. Co ja robię? Co ja robię? Zakręcony jak kot na światło. Działa. Działa, działa. Dobra.
Całkiem inny, umyty. Nie ma tego piachu. I cóż, jeszcze sobie kostkę podmyłem. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku było tak. <laughs> I podziemna historia, i codzienna historia. Cóż, weekend wykorzystany chyba na maksa, tak mi się wydaje przynajmniej. W tym odcinku chyba będzie to wszystko. Było mycie auta, był off-road przede wszystkim i głęboka wpadka, z której na szczęście udało się wydostać bez pomocy ciężkiego sprzętu. Ale było ciężko, była łopata i dużo, mnóstwo pracy. No i cóż, auto umyte, gotowe do następnego weekendu. Szkoda, że na poszukiwaniach nie wyszło nic bardziej ciekawszego oprócz tych PRL-owskich monetek. No i Szymek trafił troszeczkę starsze te monety. Na pewno był SAP. I co to było jeszcze? SAP i grosz polski. Tak, najciekawsze znajdki z dzisiejszego dnia. Także, a jeszcze jedna rzecz. Do auta przybyły nowe naklejki. Oczywiście moja grupowa Latebra. Goldek Maniek, poznaliśmy go na zlocie w Koronowie, Valhalla, którą znamy już od dłuższego czasu. I Bractwo, u którego byliśmy na zlocie. Także szyba jeszcze spora, mnóstwo naklejek się tutaj zmieści. Kolejne zloty za 2 tygodnie. Kolejny zlot w Sochaczewie, na którym będziemy razem z Mateuszem. Będzie też jego małżonka, moja żona. Także jedziemy sobie w czwórkę, będzie biwakowanie, jakieś tam inne rzeczy i przede wszystkim poszukiwania. Mam nadzieję, że się podobało. W tym odcinku będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Przede wszystkim dziękuję za subskrypcje, które są nadal, mimo mojej przerwy dłuższej na kanale. Staram się to zmienić, żeby to nagrywać jak najczęściej, ale sami wiecie, praca, inne obowiązki, składam mandżur i dzisiaj jeszcze korzystam z reszty popołudnia, odpoczywam, bo w nocy wyjazd. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.